19 kwietnia, jak co roku, obchodzimy rocznicę powstania w getcie warszawskiej. To wielkie, bolesne wydarzenie pokazujące odwagę mieszkających w getcie, bohaterstwo, ale też i warszawską pomoc, choć niekiedy i obojętność. Co roku od lat, jeszcze jak żył Marek Edelman, przywódca powstania w getcie, organizowaliśmy także w latach 80. niezależne obchody tej rocznicy. Znakiem rozpoznawczym były żółte żonkile. Tak samo będzie i w tym roku. Ale w tym roku uznaliśmy też, że warto opowiedzieć naszym koleżankom i kolegom z różnych krajów europejskich o historii warszawskiego getta i o powstaniu w getcie. Dlatego rozdaliśmy naszym przyjaciołom, znajomym te żółte, symboliczne żonkile. Wiele osób ma je przypięte. To dla pamięci. Pamięć warto kultywować, dlatego że dzięki temu rozumiemy zagrożenia świata współczesnego. Bądźmy 19 kwietnia wszyscy razem w tej jedności myślenia o bohaterach powstania w getcie warszawskim.